A ta choreografia będzie do e, piosenki Credit. Zaczynamy sobie od pstrykania. Od prawej ręki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest stop i robimy trzy kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Idziemy na dół, na dół, na dół, na dół. Obracamy się w prawą stronę. Lewa rączka pstryka, a prawa na paluszkach. Raz, dwa, trzy i cztery. I przodem to samo. Raz, dwa, trzy i cztery. Hop. Slajd w lewą stronę. Łączymy dłonie i osiem razy uginamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem razy główka na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pstrykanie. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery. Okej, e, bioderka, bioderka na dół, hop, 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 hop. Rączki jak pingwinek w prawą stronę, obrocik hop, hop, hop. I tu powinny być trzy grupy, tak? Czyli na trzy razy powinniśmy się obracać. Ok, zaczynamy sobie. Bioderka na dół, na dół, na dół, hop, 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 hop. I pstrykanie na stronę. Raz, dwa, trzy i cztery. Do przodu. Raz, dwa, trzy i cztery. Slajd, hop, łączymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I raz, dwa, trzy i cztery.